I w imieniu mojego taty na jego urodzinach. Chciałabym może zacząć od takich kilku słów, które sobie wymyśliłam podczas dzisiejszej bezsennej nocy. Mianowicie pomyślałam sobie, że powiem kilka słów o moim tacie, bo wszyscy znamy go z bardzo różnych perspektyw. Mój tata nie miał talentu muzycznego, ale lubił sobie przyśpiewywać i mnie, i moje kuzynki nauczył śpiewać na przykład piosenki ludowe ze Śląska typu Już zachodzi czerwone słoneczko za zielonym gajem, albo okraszane osówkowe spacery przez piosenkę Wędrowali szewcy przez zielony las. Mój tata nie miał też talentu literackiego, tak jak Sokrates. I tak jak Sokrates miał natomiast talent do zadawania pytań. Były to poranki osówkowe, okraszane odpytywaniem z przeróżnych przedmiotów. Z biologii, z historii, medycyny oczywiście, czego tam było pod ręką akurat, też angielski się przewijał, niemiecki. I pytania formułowane były w taki sposób jak w dowcipie. Co żołnierz ma pod łóżkiem? Żołnierz ma pod łóżkiem sprzątać. Tego typu pytania albo pytania, które odnosiły się do jakiegoś konkretnego słowa, które mój ojciec akurat miał na myśli. Na przykład, co przyczyniło się do powstania folwarku pańszczyźnianego w XVI wieku w Polsce? Odpowiedzi można udzielać bardzo szerokich, ale wszystkie były nieprawidłowe, ponieważ prawidłową odpowiedzią było słowo koniunktura. Mój tata miał także talent do dzieci i zwierząt. Na przykład, ja jestem przykładem <laughs> oczywiście, że tak. <laughs> Jedno i drugie. Dzieci, pokazywał dzieciom świat z bardzo różnych perspektyw, najczęściej od tej strony bolesnej, na przykład wręczanie do rączki pokrzywy jako ładnego kwiatka, wrzucanie do basenu stawu podczas nauki pływania, Nosa w gówno dinozaura. To historia anegdotyczna. Tak że wiele miał talentów innego rodzaju i jego talent do filozofii przede wszystkim jest chyba tutaj najważniejszy. Ojciec powoływał się ciągle na Kuronia, na przede wszystkim jedno zdanie, że człowiek wyraża się w formach myślnych, przedmiotowych i przeżyciach drugiego człowieka. I najlepszym dowodem na to, że ojciec miał wielki talent do wyrażania się w przeżyciach innych ludzi, jest nasza obecność tutaj. To miejsce i wszyscy Państwo, którzy tutaj się zebraliście. 2 lata prawie od śmierci mojego taty. Dowodem na to jest także ta książka, w której zawarte są wszystkie te przeżycia, wspomnienia moje i wasze. I za tą książkę, która uświadomiła mi po pierwsze, że tak naprawdę niewiele wiem o moim ojcu i dała mi też odpowiedzi na pytania, które właściwie nie wiedziałam, że powinnam zadawać. Ale one tam są, dzięki temu, że podzieliliście się swoimi przeżyciami odnośnie doświadczeń z moim tatą. I za to wszystko bardzo serdecznie Wam dziękuję. Przede wszystkim dziękuję pani profesor, cioci Danusi, Łukaszowi, Ani, wszystkim tym, którzy napisali, tak, te teksty, wszyscy, którzy myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem przyczynili się do powstania tej książki. Bardzo, bardzo dziękuję.